Jakiś czas temu w Polsce wprowadzono dwa takie podatki dbające o nasze zdrowie, czyli po pierwsze ten podatek cukrowy, no i drugi ta opłata alkoholowa, czyli od tych małpek małych, prawda, alkoholi, nie? I wszystko super. Plan był jaki? Pieniądze z tej opłaty idą na jaki cel? Po pierwsze wspieranie walki z alkoholizmem, po drugie jakaś edukacja, czy może nawet powiem szerzej, wspieranie programów, które mają doprowadzić do zdrowego żywienia i odchudzenia Polaków.
Edukacja.
No i jakby to się działo, te pieniądze sobie szły. Się okazało, że przez ten okres, kiedy te podatki funkcjonowały, no to z tych podatków ponad no prawie tam 6 miliardów złotych spłynęło.
Co ty mówisz?
Okazało się, że pieniądze, zdziwię cię teraz, pieniądze z tych dwóch podatków nie są wydawane zgodnie z przeznaczeniem, czyli mówiąc w skrócie, idą co prawda do NFZ-u, ale nie są przeznaczane na te konkretne cele, czyli na wspieranie walki z alkoholizmem, zdrowe żywienie i tak dalej. No to słuchajcie, na co, nie?
No to na co? Gdzie ta kasa?
Otóż nie wiadomo, co się z tymi pieniędzmi stało, gdyż po wprowadzeniu regulacji zapomniano wprowadzić jakichkolwiek zasad dotyczących kontroli przeznaczenia tych środków, czy kontroli tego, gdzie one płyną, na co płyną i gdzie są wydawane. Nie są w stanie nawet w mikrocentymetrze prześledzić drogi tych pieniędzy, na co one fizycznie poszły, nie wiadomo.
Żartujesz.
Nie.
Czyli oszukano nas?
<laughs>
Poczekaj, oszukali nas.